Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie wyjaśnię Wam metodę przeciwnych współczynników stosowaną w rozwiązywaniu układów równań. Zapraszam. Przygotowałam dzisiaj dwa układy równań, które nauczę Was rozwiązywać metodą przeciwnych współczynników. Zanim zaczniemy rozwiązywać, musimy jednak wyjaśnić sobie pewną rzecz, a mianowicie, co to są liczby przeciwne? Jakie liczby nazywamy przeciwnymi? Według definicji liczby przeciwne to są takie, które jeśli je dodamy, to wynik będzie równał się zero. Jakie to są liczby na przykład? No, na przykład minus dwa i dwa. Minus dwa dodać dwa to jest zero. Na przykład trzy minus trzy. trzy dodać minus trzy to jest zero. To są liczby przeciwne. I właśnie e, liczby przeciwne zastosujemy w metodzie przeciwnych współczynników, no zresztą jak sama nazwa wskazuje. Przyjrzyjmy się temu układowi. Zobaczmy, jakie są tu współczynniki i bardzo fajnie jest wtedy, kiedy przy jednej niewiadomej jest jeden albo minus jeden. Oczywiście w innych przypadkach też sobie poradzimy, no ale to są takie najbardziej pożądane sytuacje. Spójrzmy. Przy tych samych niewiadomych w metodzie, nie, w metodzie przeciwnych współczynników musimy tak zadziałać, żeby znalazły się tam liczby przeciwne. To znaczy, jeżeli w drugim równaniu mamy przy x trójkę, to w pierwszym równaniu chcielibyśmy mieć minus trójkę. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Pierwsze równanie musimy pomnożyć obustronnie razy minus trzy. Pomnóżmy zatem. X razy minus trzy to jest minus trzy x. Mnożę tutaj ten pierwsze, pierwsze równanie razy minus trzy. Teraz minus dwa y razy minus trzy mamy plus sześć y równa się trzy razy minus trzy minus dziewięć. Drugie równanie przepisujemy bez zmiany, czyli trzy x plus pięć y równa się minus dwa. I klamra. Kiedy już mamy przy tej samej niewiadomej liczby przeciwne, podkreślamy ten układ i tu można sobie zapisać plus. To oznacza, że będziemy teraz dodawać jedno równanie do drugiego równania stronami. To jest, tak można porównać do pisemnego dodawania, trochę nietypowo, bo zaczniemy z lewej strony dodawać. Więc dodamy x. Minus trzy x dodać trzy x to jest zero. I o to nam w tej metodzie chodzi, żeby zniknęła nam w pewnym momencie jedna z niewiadomych. Tu x nam znika. zero x, czyli zero. Przechodzimy zatem do y. sześć y dodać pięć y to jest jedenaście y.
Równa się minus dziewięć dodać minus dwa to jest minus jedenaście. I zobaczcie, mamy takie równanie teraz, <clears throat> z którego możemy wyznaczyć jedną z niewiadomych, czyli dzielimy przez to, co stoi przy y, czyli przez jedenaście i mamy y równa się minus jedenaście przez jedenaście minus jeden. I już znaleźliśmy, zobaczcie jak szybciutko, pierwszą niewiadomą. Do znalezienia został nam jeszcze x i w tym celu wracamy do któregoś z pierwszych równań wyjściowych. Ja proponuję pierwsze równanie. Przepiszę, żeby było wiadome, do czego podstawiamy za chwilę liczbę. Równa się trzy. I teraz w miejsce y podstawiamy minus jeden, tak? Czyli tę znalezioną wcześniej wartość y. No więc tak, x odjąć dwa razy w nawiasie minus jeden równa się trzy. Wymnażamy tutaj, czyli tak, x i teraz minus dwa razy minus jeden to jest plus dwa równa się trzy. Przenosimy dwójkę na prawą stronę ze zmienionym znakiem, czyli x równa się trzy odjąć dwa, czyli x równa się jeden. I znaleźliśmy drugą niewiadomą. I to jest taka dosyć um, chaotyczna metoda, no tak, tak po prostu musimy na koniec ją uporządkować, czyli podać rozwiązanie w klamrze. I tutaj zapisujemy x równa się jeden, te znalezione wartości, tak? I y równa się minus jeden. I rozwiązaniem naszego układu równań jest para liczb x równa się jeden, y równa się minus jeden. Zobaczmy drugi układ i zastosujemy właśnie te rzeczy, o których mówiłam przy rozwiązywaniu pierwszego układu. Znowu przyglądamy się układowi, <clears throat> przepraszam, i widzimy, że w pierwszym równaniu przy y jest jedynka, co nam bardzo pasuje, a w drugim równaniu przy y jest trójka. Więc żeby nam wyzerowały się y, fajnie by było tutaj u góry w pierwszym równaniu zrobić przy y minus trzy. Co robimy w takim razie? To jest przypadek, że tak samo <laughs> nam tutaj wychodzi. Pierwsze równanie razy minus trzy. Dobra, no to w takim razie trzy razy trzy x razy minus trzy to jest minus dziewięć x, y razy minus trzy to jest minus trzy y, równa się minus trzynaście razy minus trzy jest trzydzieści dziewięć.
Teraz drugie równanie e, przepisujemy, czyli dwa x plus trzy y równa się minus cztery. Staramy się podpisywać jedno pod drugim, bo teraz znowu podkreślamy i dodajemy stronami. Minus dziewięć x plus dwa x, to jeszcze plusika można sobie napisać. Minus dziewięć x plus dwa x to jest siedem x, minus siedem x, przepraszam. Minus trzy y plus trzy y nam się wyzeruje, czyli równa się trzydzieści dziewięć dodać minus cztery to jest trzydzieści pięć. I mamy równanie, które pozwoli nam wyliczyć x, czyli dzielimy przez to, co stoi przy x, czyli przez minus siedem. I mamy x równa się trzydzieści pięć na minus siedem to jest minus pięć. I mamy już wartość x. Możemy sobie podkreślić. No i teraz co? Wracamy do któregoś z równań, to jest obojętnie do którego, możemy wziąć pierwsze równanie, przepiszemy je, czyli trzy x dodać y równa się minus trzynaście. No i teraz za x wstawiamy minus piątkę, czyli trzy razy minus pięć dodać y równa się minus trzynaście. trzy razy minus pięć to jest minus piętnaście, dodać y równa się minus trzynaście. Minus piętnastkę przerzucamy na prawo ze zmienionym znakiem, czyli y równa się minus trzynaście, dodać piętnaście i wychodzi nam, że y równa się dwa. Podsumowujemy teraz rozwiązanie w klamrze, czyli mamy tak, x równa się minus pięć, y równa się dwa. Czyli rozwiązaniem układu równań jest para liczb x równa się minus pięć, y równa się dwa. Mam nadzieję, że spodobała się Wam metoda przeciwnych współczynników. Jeśli rozwiążecie samodzielnie kilka przykładów, zobaczycie, że stanie się ona całkiem przyjemna i ułatwi Wam na pewno rozwiązywanie układów równań. Jeśli film Ci się podobał, napisz to proszę w komentarzu i daj łapkę w górę. Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.